Od tego wszystko się zaczęło. Jesteś tutaj. Start. Od tego wszystko się zaczęło. Jan Sabat, kiedyś osoba mająca poważne problemy ze swoim zdrowiem, człowiek nie zwracający uwagi na dodatkowe kilogramy, gospodarkę tłuszczową swojego organizmu, kiepskie samopoczucie czy spadający apetyt na życie, pogodził się z tym, taka po prostu była kolej rzeczy. W ten sposób jego organizm reagował na upływ czasu i środowisko, w których żyje. Jeszcze kilka lat temu nie zdawał sobie sprawy, że istnieje skuteczny lek na wszystkie jego dolegliwości. Już prawie porzucił nadzieję na bycie zdrowym, aż swoją przygodę z alkaliczną wodą zjonizowaną rozpocząłem w październiku 2012. Przedtem zupełnie o czymś takim nie słyszałem. Otóż od dawna borykałem się z problemem nadwagi. Wtedy to było ponad 104 kg, przy mojej normie około 78 kg. Muszę wspomnieć, że już wtedy nie jadałem słodyczy, a waga cały czas rosła. Oprócz tego miałem znacznie podwyższone poziomy cholesterolu i trójglicerydów we krwi. Taka waga i takie wyniki to w krótszej bądź dłuższej perspektywie problem z sercem, układem krążenia lub też z cukrzycą. Po wizycie u lekarza, który oznajmił mi, że z takimi wynikami to ja już do końca życia muszę brać leki. Jednak gdzieś podświadomie się z tym nie zgadzałem, jakby czując, że musi być coś, co niekoniecznie jest tak chemiczne, a co mi pomoże. Właściwie to nie pamiętam, jak znalazłem pierwszą informację o alkalicznej wodzie zjonizowanej. Studiowałem na internecie różne informacje i fora dyskusyjne, aż w końcu kupiłem jonizatora Aquatora. Oczywiście z poprzednich lat miałem wyniki, ale dla pewności, czy ta woda rzeczywiście działa, zrobiłem lipidogram. Było to w grudniu. Zacząłem pić wodę 1 grudnia. Właściwie tego nie planowałem, ale coś mnie popchnęło, aby już po 3 tygodniach, to jest 21 grudnia, zrobić wyniki. Jak zobaczyłem je, usiadłem z wrażenia, bo trójglicerydy z poziomu 368 mg na decylitr spadły na 138 mg na decylitr. Cholesterol też spadł, ale jeszcze był powyżej normy. Wodę piłem w ilościach 2-3 litry dziennie. Następne badanie zrobiłem 8 lutego następnego roku. Wtedy już wszystko było w normie. Co jeszcze ważne, podczas tych 3 miesięcy straciłem 22 kg. Poniżej w tabelce prezentuję moje wyniki wagi, cholesterolu i trójglicerydów na przestrzeni czasu. Wyniki utrzymują się do dzisiaj. Ze swojej strony szczerze polecam picie tej wody. Mnie pomogła, pomoże i wam. Tak to wyglądało w 2008 roku. Fantastyczne wakacje w Chorwacji w 2012 w rozmiarze XXXL 104 kg. Tego było już za wiele, ciągłe zmęczenie, chęć zjedzenia czegoś. Podjąłem decyzję, muszę coś z tym zrobić, bo przecież moje 30 kg nadwagi to nie jedyny problem, gdyż mam też rozregulowaną gospodarkę tłuszczową i zdecydowanie jedno życie.
Zacząłem szukać. Moja intuicja, zrządzenie losu, może opatrzność Boża naprowadziły mnie na temat kwasowości i zasadowości ludzkiego organizmu, a potem zacząłem wnikliwie studiować temat wpływu alkalicznej zjonizowanej wody zasadowej na obniżenie kwasowości w naszych ciałach, a tym samym na usunięcie nadwagi, cholesterolu i trójglicerydów. No i pod koniec listopada podjąłem decyzję, kupuję jonizator wody alkalicznej. 27 listopada 2012 kupiłem jonizator wody alkalicznej. Zaczynam picie 2-3 litry dzienne zjonizowanej alkalicznej wody. Nie używam żadnych leków obniżających cholesterol i trójglicerydy. Żeby mieć punkt startowy 29 listopada wykonałem badanie krwi. Wyglądało to nieciekawie wtedy, a dzisiaj uśmiecham się patrząc na te wyniki i dzielę się tą radością z tobą. Badanie po 3 tygodniach, pozytywny wstrząs, więc to co piszą o wodzie alkalicznej jest prawdą. Dzisiaj jestem zupełnie inną osobą. Dzięki regularnemu piciu 2-3 litrów dziennie wody alkalicznej pozbyłem się 22 kg w ciągu zaledwie 3 miesiące. Obniżyłem również cholesterol oraz poziom trójglicerydów we krwi do dopuszczalnych norm dla dorosłego człowieka. Badanie po 3 miesiącach od momentu rozpoczęcia picia zjonizowanej wody alkalicznej. Mój jonogram też jest wyśmienity. No i waga 81,5 kg. Wszystko w dół za sprawą wody, oczywiście jonizowanej alkalicznej, a wszystko w niespełna 3 miesiące. Brzmi niewiarygodnie. Wyniki badań zaskoczyły nie tylko mnie i moją rodzinę, także mój lekarz jeszcze do niedawna twierdził, że przy tak złych wynikach i wysokim poziomie cholesterolu czeka mnie dożywotnie zażywanie leków. Na nic zdały się specjalne diety, głodówki, unikanie słodyczy. Gdy już zaczynałem tracić nadzieję na poprawę stanu zdrowia, lepszy wygląd i samopoczucie, spróbowałem zjonizowanej wody alkalicznej i dopiero to zmieniło moje życie. Udowodniono naukowo, iż dobra woda, w pełni przyswajalna dla organizmu ludzkiego, musi spełniać kilka wymogów, mianowicie powinna być czysta od wszelkich zanieczyszczeń, bogata w minerały, lekko alkaliczna, odpowiednia pod względem struktury, bogata w tlen oraz antyoksydacyjna. Zjonizowana woda alkaliczna spełnia każdy z tych aspektów i dzięki temu pomogła już milionom ludzi, w tym także i mnie. Teraz, gdy jestem w końcu zdrowy, szczęśliwy i czuję nowe pokłady energii do życia, chcę podzielić się moim doświadczeniem oraz wiedzą właśnie z tobą. Nieprzypadkowo znalazłeś się w tym miejscu. Prawdopodobnie wciąż poszukujesz cudownego leku na swoje dolegliwości lub pragniesz odnaleźć odpowiedź na nurtujące cię od dawna pytanie, jak czuć się i wyglądać zdrowo. Zapewne chcesz być świadomym, co tak naprawdę ma wpływ na twoje zdrowie, a czego powinieneś unikać. Jestem najlepszym przykładem na to, że stan naszego umysłu i ciała w 100% zależy od tego, co jemy i przede wszystkim od tego, co pijemy. Cieszę się, że spotykamy się właśnie w tym momencie Twojego życia. Życzę Ci szybkiego powrotu do zdrowia oraz owocnej lektury informacji zawartych na tej stronie. Zainwestuj w zdrowie.